Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylighta. Dzisiaj przyjemna ekipka, Kubuś, Jabolek, Chrisu i ja. E, stwierdziłem, że zrobię builda pod Genrusha solo, bo zaczęło mnie to irytować, jak ludzie na tym evencie, na urodzinach D B D zaczęli używać jak najwięcej perków pod regres generatorów, Pain Res, kupa Pacynka, Surge, niegdyś Jolt. Po prostu zaczęło to strasznie irytować nie tylko mnie, jak i naszą całą ekipę. Dlatego stwierdziłem, że zrobię build pod typowo Genrusha. Eee, no i udało się. Wyszły fajne dwa mecze. Jeden na Trapera, który polecam gorąco obejrzeć. To, co się tam działo, to jest ista masakra. No i drugi na Clowna, na Twitcha, co dziwne, który skampił, jakiś tunelował. Ale to, że tak powiem, zapraszam do samego odcinka. To ode mnie na tyle. Łapka w górę, subik. Jak chcecie więcej, no i co? Do usłyszenia w następnych. Na razie. Gdzieś koło, wiesz, po południu.
No wiesz, na, najwcześniej to będę gdzieś osiemnasta dziewiętnasta. Najwcześniej, tak op- najbardziej optymistycznie.
Eee... Okej,
Czemu mnie
Yy,
chyba...
kartiny pokazuje?
traper miś, traper miś, traper miś, traper miś, traper miś.
O, Natiber! Nie ma terroru.
Traper, mi no śpi.
O kurde, no.
Coś ty kurwa Krzysztof zrobił?
Ograłem. Jestem, jestem na mainie. I uciekłem mu. On jest przy mainie, ten w rogu mapy.
Nie pytaj Dominiku, bo nie wiem.
Ty, Saszka leży jeden z K B D.
Dostał z palety z K B D.
<laughs>
<laughs> Paleta na mainie? Nie niszczy palet.
Ja pierdolę.
Postawił yy, na mainie.
Trapuję paletę.
No, strapowana paleta jest, jest. Zaraz sprawdzę, czy ma czerwony addon z K B D.
Z K B D.
C B D y, okno trapuje na menu. C B D.
Jezu Chryste.
<laughs>
Sorry, wciągnęliście mnie.
Z K B D. <laughs> Masz czerwonego trapa, skurwysynie, czy nie? Z K B D. Dobra, nie masz. Szac.
Ma tego y, na mnie wszystkich szaki czy to co?
Jest na mnie.
Z K B D.
Nerwy. To tylko...
Jestem z nim przy mainie.
Jak nie gram bez hyperfocusa, to tak mi greaty siadają, nie? A teraz jak gram, to nic. Żadnego greata.
Gdzie on jest? Czemu ja go nie widzę?
Jest kurwa gdzieś obok maina, ja mam terror cały czas.
Siadaj do gena, pomóż mi, ale se ładnie. Główką kręcić.
No a jak? Słuchaj.
Biegnę z nim na szaka.
Dość ciemno, dość ciemno na te okulary przeciwsłoneczne.
Na mainie wszystkie trapy zdjęte.
Nie, nie, tak mi dobrze.
Z K B D.
Wra- wracam na maina, wracam na maina.
Mówisz, że jest dobrze?
Z K B D. Aj, dobrze.
Jest na mainie z K B D.
Dobra.
Zaraz gen mu pójdzie z K B D.
E, znów rozmieścił trapa na mainie. Skibidi. Na oknie. Skibidi.
Dobra. Drugi gen z K B D.
O kurwa.
E, czemu mam exposa z K B D?
O kurwa. O kurwa, skibidi.
No to C B D nieźle.
Jak masz expose, to się ginie na raz, tak? W sensie, że na hita się pada.
Tak.
O nie, to jest ta mapa, na której się działo, panowie z Chillbillim.
O kurwa, leżę.
Damian, pod paletą, pod paletą możesz się wywalić.
Okej. Skibidi.
Weź patrz z K B D.
Rozstawię trapa.
O, fuck.
Ale centralnie pode mną, co on odpierdala? Skibidi.
Ujść!
Do it, skibidi. Nice, skibidi.
O, on jest super, ta, pa, drugi stron.
Skibidi. <laughs> Nice. Dostał z palety, skibidi.
O nie, Domin.
Nie! Bolku.
Fuck, fuck, karma. Karemka. Za moje, kurde.
Czemu są takie małe skill checki?
Nie, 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 nie.
Skibidi. Skibidi. Jabolku S. W zondesza.
Uważaj okno, uważaj okno. Uważaj okno.
Ej, co, co, co to jest za ten taki?
Skibidi. Odpaść. O kurwa, jabolku. Ej, to było piękne.
Co to było?
To było dobre w chuj.
Ja pierniczę.
Nie, nie, podnieś mi.
Złoto.
Dwa razy uratowany skibidi.
I... Ja pierniczę. To ja zdycham teraz.
To chyba... Chyba na tuby leci. Skibidi.
Będę pod paletą znowu chyba?
Teraz się nie uratuję.
A, dostał stuna, no spokojnie. A zosta zostawił mnie!
Z tego gena na main zrobię.
O Boże.
To on wejdzie w swojego trapa. Jaki debil. <laughs> Wszedł w swojego trapa, skibidi.
C B D.
Jezu.
Co on odpierdala? Jak zatrapował wszystkie trapy.
Jak ja bym... Jak ja bym dostał cztery stuny w ciągu dwudziestu sekund, to ja bym się popłakał chyba.
O fuck.
Ej, czerwony addon na ten? On ma czerwony addon pod...
Nie, on nie ma.
Nie?
Jest na mnie.
Nie, nie ma. Nie, nie, nie. Ja byłem przy pułapce jednej przy genie i cały gen
Nie ma haków.
O fuck.
pułapka cały czas była normalna, więc...
Dobra, no też hak, luz, chill. Mamy
Trapa nie
Co
cztery geny.
widziałem.
tam się działo?
Nie chcesz tego trapa zdjąć?
Party tutti.
Rozstawia pod oknem trapa.
A ja widzę. Widzimy, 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 widzimy.
Naprzeciwko siebie.
O, Kindredzik, dobra.
Właściwie w niego wpadłem, szmaciarza.
Lecę po Kubusia. Skibidi.
Mhm, leć, leć. Z K B D. Leży Krzysztof z K B D.
Uwaga, no mamy no nawet ładnie rozstawiono. Chodź za mną, Kuba, dobra?
Okej.
Olał cię, Chrisu?
Nie.
Masz paletę jakąś? Krzysztof?
Mm, wrzuconą.
Dobra.
On się zgubił. On nie wie, co się dzieje.
No.
Tak.
Ja, bo on po totema chyba szedł, wiesz.
Straszna oro.
Jezu, biedny misiu. <laughs> Cztery stony.
Misiu se poszedł. Ej, misiu se poszedł.
No ja bym chyba deseka zajebał, szczerze.
<laughs>
Kubuś tego, gra, tego gana, nie?
Mhm.
Krzysztof, spadaj stąd. Albo dobra. Hmm, to no nie wiem, gdzie on ma tego. Wiem, że tam ma jednego po mapy.
Daj mi muzyczkę dograć, daj mi muzyczkę dograć.
On, on gate'a zatrapował.
A co, co to są te małe skill checki takie, jak on podchodzi?
Ej, może być trapper pod endgame'a.
Może.
Ale nie, bo on ma ten, na mniejsze skillchecki.
No, kolorofobia.
No właśnie pytam się cały czas o to, o co w tym chodzi i nikt mi nie odpowiedział.
No po prostu jeżeli jesteś w jego terroradiusie, to masz mniejsze skillchecki i tyle. Nic więcej.
Ma jeszcze kolorofobię.
Aha. Myślałem, że coś lepszego daje.
Nie, co ty, to bardziej nam pomaga, żeby trafiać greaty.
No. To jest najlepsze.
To jest taki useless perk trochę.
Krzysztof? Excuse me.
Uważajmy na Bloodwardena.
You're invited.
Nie no, nie może być kurwa trapper endgame, przecież on nawet nie ma podwolniejsze te no, rozstawienie trap.
No nie.
Chociaż nie, coś ma. Gdzie tu? O, chodź. Masz trapa? Masz.
Jak to robimy?
No możesz otwierać tą bramę, ja się oddaliłem stamtąd.
Dobra, dobra.
Okej. Okay. Mniej więcej gdzie?
Gdzie wy, gdzie wy jesteście?
Leżę.
G- Gdzie gate'y były?
Mm, jeden jest przy mnie.
Jeden gate jest przy mainie,
Przy Dominiku.
O kurwa.
Dobra.
a drugi jest tam, gdzie ja wisiałem.
To lipa.
Czy ja dostanę kampę? Chyba on mnie gdzieś niesie.
No daleko od gate'ów, nie?
Racja. Ej, Wiggle mu zrobię? Nie. Jeden hit. Eee, rozstawię trapa na moje prawo w przejściu.
Mamy aurę jego.
Mm, ja mam kampę. <laughs>
Face?
Dobra, cztery procenty. Możecie spierdalać, guys.
Ale jakbyś został kobietą, to on hita przyjął, no.
Znaczy no wiem, no ale nie ma sensu. Po co? Lepiej, żeby trzech uciekło, niż kurwa, żebyśmy wszyscy zdechli, nie? Spierdalajcie stąd.
To nie, to nie zadziała jakby... Dobra.
I tak, e, skibidi, gierka leci na tuby. Akurat dobrze, mam taką fajną miniaturkę, nie?
<laughs> Ta, te dwa strony mnie rozwaliły z tej palety. O, dzięki. Hacz. Te dwa strony z tej z, z sztucznej palety mnie rozwaliły.
<laughs> Gdzie on jest? Dead Salon.
Salut.
Mm.
No co tam, halo? Dzwoni kurier spakowany.
Co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? To, że raz ci w życiu nie wyszło, nie znaczy, że cały czas nie będzie ci wychodzić.
No jak?
Nie, ani na myśli nie mogę być.
Clown.
O kurwa.
Nie, dlaczego? Oho, dobra, więc Sprint Burst nic nie daje.
O, dostaliśmy hejsta.
Sprint Burst nic nie daje chyba, jak ma się to trzydzieści procent smuteczek. Dobra, kill yourself, yes. <laughs> Czemu ludzie grają clownem?
Bo są klaunem.
Gracze klauna próbujący wytłumaczyć, że rzucanie dwudziestu butelek na siebie to, to dobra lupa.
A może po prostu mają problem z alkoholem?
What the fuck?
Pomyślałeś o tym, że mają problem po prostu z sobą?
Ale clown.
Chyba trzeba by było go wyleczyć. To jak ma się problem, to się albo leczy, albo coś się z tym robi, nie? Ja ściągnę jabłka jak coś. Że on jest kurwa na mainie.
Jest na górze maina. Kopię gena. A nie, ścianę kopią. Nieważne. Jezu.
Bro, nie. Pierdolisz, że on cię proxy campi z maina.
No nic. <laughs> I, I don't know.
Eee, okej.
Paj, za mną pójdzie, za mną pójdzie. Ja.
Pierdolę, serio?
Okej. Nice.
Będę mu gitarką napierdalał pod mor przed mordą. A, jednak mam mnie w dupie.
Czemu on tak, czemu on jest taki szybki? Ej, pod paletą. Nie, nie jestem pod paletą. Fuck me.
Kręcę gena na szubienicy.
Dona Maria.
Standardowy gracz klauna.
No. Gra szklana, próbując mnie tunelować.
Wyobraź sobie gracza klauna, który nie tuneluje, stary. Takich to chyba nie ma.
No właśnie, nie da się.
Rzuca butelki na maina.
Ale nie chcę rzuca.
I wraca.
Pa, już, pa, już mu się lampka.
Pierdolę, lecimy dalej.
Już mu się, już mu się czerwona lampka w mózgu zapaliła.
Jak on kurwa chodzi. Chris, to kręcisz maina?
<laughs>
Okej.
No.
Okej, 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 okej.
Co, bamboźla masz? Masz bamboźla. A czy ciebie ktoś bije w domu, klon? Czy, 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 czy nie?
Boże, on tego rzuca.
Jak on się poci pod to, Boże. On ma Lightborna.
O, nie mów tak.
On ma Lightborna!
Ja pierdzielę. Ja, bo ja widzę, co ty robisz.
On ma jeszcze ten zielony addon. A co mam robić?
Robi... Nie no, po prostu patrzę, jak, jak on się, jak on się poci z tymi butelkami.
Będę pod paletą?
Mm, jestem za daleko, ja go nakręcę.
Czy on ma Save the Best for Lasta?
Bro.
Pa, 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 Mori mi będzie robił śmieć.
Mori! Tunel pod Mori!
Nie.
Ja pierdolę, nie, serio?
Nie.
On po Kubę poszedł.
Tam jest gen wykręcony prawie na maksa.
Weź się może od, odczołgaj od jakiegoś haka. Może on cię nie doniesie. Ja wezmę hita w razie W.
Ale Mori do mnie.
No, w sumie. Może jest głupi, nie wie. <laughs>
Nice.
Ale geny mamy rozstawione.
A zrobiliście tego gena na szubienicy, czy nie?
Nie, ty go miałeś zrobionego mocno, nie?
Nie.
Dobra, on teraz na tą szubienicę idzie. Skibidy. Kopię gena.
Jezu, to jest jeszcze Twitch.
Kopię...
Twitch.
Kopię gena na szubienicy.
Boże, kochany. Twitch mnie zdenerwował.
Zrobię tego gena na szubienicę jak coś.
Do mnie przyszedł.
Okej.
Elo.
Krzysztof, on ma bambozla. Paletę miałeś po lewo. Możesz mu zablokować okno.
Gdzie jest jeszcze jakiś gen?
One są w rog- po rogach mapy, wiesz?
Jezus.
Wszystkie.
To kręcę tego na początku, gdzie wisiał yy, jabolek.
Dobra.
Nie, to... Krzysztof, patrz za siebie.
Co? Ale ja patrzę za siebie.
Patrz za siebie. No nie patrzyłeś za siebie.
No bo nie będę wiecznie patrzeć.
Jest u mnie.
Patrzyłeś cały czas się przed siebie.
Jest na mnie.
Bo się będę blokować. Już widzę, że jest ciasno, nie będę cały czas się patrzeć.
Dobra, leży pierwsze skibidy.
Zablokowałem się. Odciągam go jak najdalej. O, to tak grosz. No jest.
Przecież Krzysztof ma medkita, możecie tego. Dobra, możesz gana iść robić.
O, weź healnij.
Wra wraca do was, wraca do was, wraca do was, wraca do was.
O kurwa. Reload butelek.
No.
Dobra, zrobię swojego gena. Chrisu, weź ogarnij pod Kubę. Ja wykręcę tego swojego gena.
<clears throat> Serio to jest, to jest Twitch?
No, to jest Twitch.
Aha, mega.
Kopię gena.
Myślę, że mega fan ludzie mają do oglądania jego rozgrywki.
Okej, idzie do Kuby Gena, więc zajebiście, będę miał wykręconego tego. Albo wróci do was, albo pójdzie do mnie. Wraca do was, wraca do was.
Do nich wrócił.
Idzie po mnie, po mnie idzie. Jestem pod paletą.
Jak chuj, jak chuj pójdzie kampa.
Nie jestem pod paletą jakby co.
Spłakał się.
Może po ciebie Kuba zdążę?
Wraca po mnie. Podnosi mnie.
Nie zdążę. Jestem kurwa z drugiej strony mapy, to co ja w ogóle sobie myślę. Co byś chciał?
Zdążę się wybiglować? Nie.
Facecampa.
No.
Days noc. Ty, ja mam pomysł.
Domin, sprawdziłbyś jego Twitcha po tej rundzie?
Pewnie.
Idź, idź Dominik, idź Dominik. Nie ma sensu.
Nara. Chciałem mu gitarką zagrać. Tak wiesz.
Nie chciał?
Nie. Nie, z kampa spłakał się strasznie.
Dobra.
Dobra, dzięki byku za odcinek na YouTube'a. Ale że też squid. Oj.
Sprawdzisz, Domin?
Jo. A, Twitch. Dobra. G G.